Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik o takiej, powiedziałabym, ostatnimi czasy bardzo gorącej tematyce. Mowa oczywiście o promocji w Rossmannie. I jak już widzieliście po tytule, opowiem Wam dzisiaj o produktach, na które ja się zdecydowałam kupić właśnie w ramach tej promocji minus pięćdziesiąt pięć procent. Nie ma tych produktów jakoś specjalnie dużo, chociaż jedni mogą powiedzieć, że tak, kupiłam dosłownie siedem rzeczy, ale moim zdaniem, porównując to do zakupów innych osób, to tak naprawdę jest to niewiele. Niektórzy kupują tych różnych produktów, kosmetyków tak dużo, jakby mieli robić zapasy na rok lub nawet dwa lata, w czym ja nie widzę zupełnie sensu, ale stwierdziłam, że chcę skorzystać z tej promocji, chcę wypróbować kilka nowości. No i nie kierowałam się żadnymi poleceniami, nie oglądałam wcześniej żadnych filmików w stylu co kupić na promocji w Rossmannie, bo z tymi poleceniami to zazwyczaj jest tak, że te wszystkie polecane rzeczy są bardzo szybko wykupywane i kiedy idę z jakąś listą do Rossmanna, to zazwyczaj tych rzeczy już nie ma, dlatego postanowiłam tym razem pokierować się moją intuicją i wybrać takie rzeczy, których potrzebuję i które mnie w jakiś tam sposób przekonują swoim wyglądem, czy też opisem, kolorem i tak dalej, i tak dalej. Przechodzę do pokazywania moich zakupów. Jedną z pierwszych rzeczy, która trafiła do mojego koszyka, był podkład z Rimmel Lasting Radiance w kolorku sto trzy True Ivory. Powiem Wam szczerze, że byłam przekonana, że biorę do koszyka podkład Wake Me Up, ale jak się okazało, później w domu doczytałam, że Wake Me Up zmienia się i jest to właśnie nowa formuła podkładu Wake Me Up. Blask plus ochrona skóry przed zanieczyszczeniami. Tak właśnie e, na tym ma polegać e, ta zmiana, chociaż pamiętam, że właśnie Wake Me Up też dawał niezły blask, także zobaczymy. Ja lubię właśnie na wiosnę, lato takie bardziej rozświetlające podkłady. Z tego co pamiętam, Wake Me Up właśnie sobie fajnie z tym radził, dlatego pomyślałam, że wezmę. Powiem Wam szczerze, że nawet nie czytałam tutaj właśnie tej nazwy Lasting Radiance. Zobaczyłam tylko właściwie opakowanie, pomarańczowa zatyczka, kolorek sto trzy, True Ivory i wzięłam. No i w domu się okazało, że po prostu nie jest to już Wake Me Up, tylko właśnie Lasting Radiance, ale mam nadzieję, że będzie równie fajny co Wake Me Up. Następny produkt to zwykły, najzwyklejszy czarny, matowy eyeliner z Lovely. Nigdy go wcześniej nie miałam, ale potrzebowałam eyelinera, więc stwierdziłam, że sobie go wypróbuję. No i wzięłam. Jak widzicie, jest to zwykły eyeliner w pędzelku. Jeżeli już go miałyście, to dajcie mi znać, czy Wam się sprawdził. Kolejny produkt to Wibo Diamond Skin Illuminating Loose Powder, czyli nic innego jak sypki puder, taki bym powiedziała rozświetlający. Z tyłu mamy już informację po polsku. Sypki puder do twarzy z kolagenem zapewnia świeże, świetliste wykończenie i efekt idealnie gładkiej cery. Dzięki kolagenowi pielęgnuje i nawilża skórę. Ja bardzo lubię pudry sypkie, tego jeszcze nigdy nie miałam, ale tak jak już wspominałam w przypadku podkładu, ja bardzo lubię właśnie na wiosnę, lato takie produkty bardziej rozświetlające, więc mam nadzieję, że mi się sprawdzi.
Ten produkt wydaje mi się być takim produktem dość kultowym, często o nim słyszałam, kilka razy chciałam kupić tą pomadkę, ale jakoś zawsze się wzbraniałam i tym razem się skusiłam. Jest to pomadka Maybelline Super Stay Matte Ink i w kolorku zero osiemdziesiąt. Kolejny produkt to Wibo Unicorn Tears Face and Lip Primer, czyli nic innego jak baza pod makijaż, ale nie jest to taka zwykła e, baza pod makijaż, bo jest to odżywczy primer i serum do twarzy dwa w jednym, bogata formuła o podwójnym zastosowaniu, chroni skórę przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi oraz działa jako nawilżający primer pod makijaż. Sprawia, że skóra wygląda zdrowo i świeżo nawet pod bardzo ciężkim makijażem. Idealnie sprawdza się również jako primer do ust pod matowe pomadki. No, jestem bardzo ciekawa tego produktu. Wzięłam go między innymi dlatego, że był ostatni na półce, ostatni właśnie w tej szafie Wibo, więc stwierdziłam, że widocznie jest lubiany lub rozchwytywany, skoro został jeden jedyny. Do tego mamy tutaj taką informację: najlepszy produkt roku dwa tysiące dziewiętnastego, brązowy medal, wybór konsumentów, także jestem bardzo ciekawa. Po wyjęciu z opakowania naszym oczom ukazuje się taka oto różowa szklana buteleczka z pipetką. Zaraz zobaczymy, jak wygląda sam produkt właśnie w środku. Tak tutaj, jak widzicie, jest dość taki, bym powiedziała, brokatowy, troszeczkę holo, więc nie bez powodu nazywa się chyba Unicorn Tears i faktycznie kapie jak łzy. Także no, jestem bardzo ciekawa tego produktu, zobaczymy właśnie, jak się sprawdzi. Następnie z szafy Wibo wybrałam sobie odżywkę do rzęs. Wydaje mi się, że będzie to taka dwustronna odżywka. Z jednej strony mamy na opakowaniu napisane wzrost rzęs i tutaj wymienione różne właśnie takie odpowiedzialne za to składniki, takie jak retinol, witamina E, witamina F, kwasy omega sześć i omega trzy, biotyna, witamina B pięć i witamina B osiem. A z drugiej strony mamy rewitalizacja rzęs i odpowiedzialny za to składnik hydroksan C H, nawet nie wiem, czy dobrze to wymawiam, mniejsza o to. Jestem ciekawa, czy ten produkt mi się sprawdzi. Dawno nie używałam żadnej odżywki do rzęs, więc stwierdziłam, że najwyższa pora to zmienić. Zazwyczaj używam zwykłego, najzwyklejszego olejku rycynowego, no a tym razem postanowiłam postawić na takiego gotowca, bym powiedziała. No i zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Odżywka po wyjęciu z opakowania prezentuje się następująco i tak jak podejrzewałam, jest to produkt dwustronny i zaraz Wam pokażę właśnie, jak to wygląda z każdej ze stron. I jeśli chodzi o tą część wzrost rzęs, to tutaj mamy taki aplikator, troszeczkę bym powiedziała taki jak do pomadek, a z drugiej strony, przy tej części rewitalizującej, mamy już taką typową szczoteczkę właśnie jak to bywa zazwyczaj przy maskarach i przy różnych właśnie odżywkach do rzęs. Jestem bardzo ciekawa właśnie działania tego produktu. I na koniec mam Wam do pokazania pędzelek do makijażu, taki dwustronny z Wibo. Jestem ciekawa, jak będzie się sprawdzał, spodobał mi się właśnie z wyglądu, więc stwierdziłam, że wypróbuję. Z tyłu mam informację, że jest to po prostu syntetyczny pędzel do makijażu.
To już wszystkie produkty, które chciałam Wam pokazać w tym filmie. Dajcie mi koniecznie znać, czy znacie któreś z tych produktów, czy nie. Jeżeli tak, to dajcie znać właśnie, czy się sprawdziły, czy też nie. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!